W zamkniętym zbiorniku znajdowała się pewna ilość N O dwa. W temperaturze osiemset kelwinów gaz ulegał rozkładowi zgodnie z równaniem. No i mamy tutaj dwa mole tlenku azotu cztery N O dwa gazowego, które w wyniku tego rozkładu ulegają właśnie rozkładowi na dwa mole tlenku azotu dwa N O oraz jeden mol tlenu. Wszystko tutaj jest w fazie gazowej, no i również mamy entalpię powyżej zera, co oznacza, że ten proces jest endoenergetyczny. Po ustaleniu się stanu równowagi w naczyniu znajdowało się dziewięćdziesiąt gramów tlenku azotu dwa. Wydajność rozkładu N O dwa wyniosła sześćdziesiąt procent. Zadanie dziesiąte. Określ stosunek molowy tlenków azotu w zbiorniku w stanie równowagi, liczbę moli tlenu w zbiorniku w stanie równowagi, masę tlenku azotu cztery wprowadzonego do zbiornika przed zainicjowaniem reakcji w gramach. Tutaj mamy przykład zadania, w którym musimy dokonać pewnych obliczeń, ale nikogo nie interesuje, w jaki sposób dojdziemy do prawidłowego wyniku. Te obliczenia robimy w pełni na marginesie i po prostu chodzi o to, żeby były one prawidłowe. A to jaką metodą je zrobimy? No najlepiej jak najszybszą, ale nie musimy tutaj też nic, nikomu niczego udowadniać. Jeżeli jesteś w stanie policzyć sobie takie rzeczy, które tutaj zapiszę na kalkulatorze i jest dla Ciebie to jasne, no to też bez problemu jesteś w stanie ogarnąć tego typu przykład. My mamy tylko podaną informację, że w naczyniu w stanie równowagi znajdowało się dziewięćdziesiąt gramów tlenku azotu dwa, a wydajność rozkładu N O dwa wyniosła sześćdziesiąt procent. Czyli żeby ustalić, jaki jest stosunek molowy N O dwa do N O, no to możemy sobie zrobić przykładowo tego typu tabelkę, rozpisać, żeby to było dla nas wszystko czytelne. Czyli dwa mole N O dwa reagują, dając nam jako produkt dwa mole N O i jeden mol O dwa. Tutaj już stany skupienia nie muszą być do przepisywania, tak samo entalpia, to jest taki generalny schemat dla nas. No i my wiemy, że wydajność tej reakcji rozkładu wynosiła sześćdziesiąt procent, czyli możemy sobie zrobić trochę taką analogiczną tabelkę do tego, jakbyśmy mieli po prostu zadanie ze stałą równowagi. To się często zdarza, czyli liczba moli początkowa, liczba moli, która przereagowała, liczba moli końcowa. Więc tutaj mamy sytuację, w której wiemy, jaka jest masa faktyczna tego N O. To jest dokładnie dziewięćdziesiąt gramów, ale nas interesuje liczba moli. A żeby wyliczyć sobie z masy substancji liczbę moli tej substancji, potrzebujemy jej masy molowej. Tlenek azotu dwa to jest dokładnie jeden atom azotu, czyli czternaście plus jeden atom tlenu, czyli szesnaście, to jest łącznie masa molowa równa trzydzieści gramów na mol. Skoro tak, no to możemy sobie ustalić, widząc to w dosyć prosty sposób, że ta liczba moli to będzie dziewięćdziesiąt gramów podzielić przez trzydzieści gramów na mol, czyli łącznie da nam to, gramy nam się tutaj skrócą ładnie i wyjdzie, że jest to dokładnie, to są dokładnie trzy mole. Tylko że nie są to trzy mole, które tutaj uzyskaliśmy na początku, tylko no w stanie równowagi, które się tutaj znajdowały faktycznie. W związku z tym warto zauważyć, że jeżeli podczas tej reakcji Przereagowały nam jakieś dwa x moli tlenku azotu dwa i zakładamy, że na początku nie mieliśmy w tym stanie równowagi cokolwiek N O i O dwa, bo jest tylko wspomniane o tym, że mamy tlenek azotu cztery na początku reakcji, no to zakładamy, że powstało nam dwa x mola N O i tak samo też musiało powstać x moli tlenu. Skoro mieliśmy na początku zero tlenku azotu dwa, no to widzimy, że nasze dwa x musi być równe trzy mole, no i w konsekwencji również będziemy tutaj mieli informację, że nasz x to jest półtora mola. Skoro to sobie ustaliliśmy, zero mieliśmy na początku tlenu, no to w stanie równowagi tego tlenu musieliśmy mieć półtora mola. Co w takim razie z tlenkiem azotu cztery, bo to jest jeszcze dla nas taka jedna niewiadoma. Jeżeli mamy informację, że przereagowało nam sześćdziesiąt procent tego tlenku azotu cztery, no bo o tym nam mówi wydajność, sześćdziesiąt procent wydajności oznacza, że sześćdziesiąt procent tlenku azotu cztery nam tutaj przereagowało, no to te sześćdziesiąt procent to były dokładnie dwa x, czyli trzy mole. W takim razie możemy sobie ustalić, jaka była na początku liczba moli tego tlenku azotu cztery, zakładając tutaj w proporcji sto procent. No to będzie jakiś y, załóżmy, bo już x sobie daliśmy. Aczkolwiek tutaj to jest po prostu pełna swoboda, jak to sobie zapiszemy i nikt nas z tego nie będzie rozliczał, więc jakbyśmy zrobili kolizję znaków, no to bylebyśmy się sami w tym orientowali, co tutaj rozpisaliśmy. Czyli y to będzie sto razy trzy przez sześćdziesiąt, czyli daje nam to pięć moli na początku. Czyli mieliśmy na początku pięć moli N O dwa, z czego trzy mole nam przereagowały, czyli idealnie sześćdziesiąt procent, no i zostały nam dwa mole na koniec w stanie równowagi. Więc widzimy, że stosunek molowy tlenku azotu w zbiorniku w stanie równowagi N O dwa do N O był równy do dwa mole do trzech moli, czyli dwa do trzech. Liczba moli tlenu w stanie równowagi w zbiorniku to było półtora mola, czyli ten X, który sobie wyliczyliśmy. Natomiast masa tlenku azotu cztery przed zainicjowaniem reakcji musiała być równa no pięć tych moli razy masa molowa N O dwa, która jest równa atom azotu czternaście, do tego mamy też dwa atomy tlenu, czyli dwa razy szesnaście, trzydzieści dwa, czternaście plus trzydzieści dwa to jest czterdzieści sześć. pięć razy czterdzieści sześć to będzie dokładnie dwieście trzydzieści gramów. I to jest nasza tutaj odpowiedź. I jak widzisz, z jednej strony wydaje się, no w sumie to trzy rzeczy, w sensie trzy linijki mamy do wpisania, powiedzmy, że ten stosunek to są jeszcze dwa miejsca do, do uzupełnienia, no ale dosyć zależne od siebie. Trzy takie odpowiedzi udzielamy i mamy aż dwa punkty za to, więc to nie jest tak, że to musisz zrobić to zadanie, widzieć już po prostu od razu ten wynik i od razu go wpisać. Tylko dobrze jest posiąść umiejętność, żeby sobie to dobrze rozpisać na marginesie, płynnie, połapać się w tym, co się rozpisało i dowolną metodą sobie tutaj obliczyć tego typu zależność. Ja podaję tabelkę, głównie dlatego, że to jest taka metoda też preferowana przez maturzystów, z tego względu, że na niej po prostu widać wszystko gołym okiem, co tutaj się zadziało, a jeżeli na przykład byśmy to przeliczali jakoś inaczej na marginesie, no to też może to nie do końca być takie jasne. I tutaj też co do jasności samego i punktacji, no to dwa punkty udaje Ci się uzyskać wtedy, kiedy Wszystkie trzy odpowiedzi są prawidłowe. Jeden punkt w momencie, w którym przynajmniej dwie z tych odpowiedzi są prawidłowe, a jeżeli było tylko jedna albo nie było żadnej prawidłowej odpowiedzi, no to wtedy niestety trzeba było się z dwoma punktami pożegnać i w ten sposób było to zadanie oceniane. Tyle jeśli chodzi o zadanie dziesiąte. Zerknij śmiało na dalsze treści na kanale, są darmowe i dostępne bez reklam, a jeżeli chcesz dołączyć do grona moich kruczków, czyli subskrybentów, to również serdecznie zapraszam.